Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie na żywo o dzisiejszym meczu Ligi Mistrzów. Tutaj chcę kilka słów powiedzieć. Przed nami dzisiaj wielki spektakl się zapowiada. Mecz pomiędzy Interem Mediolan i FC Barceloną. W pierwszym spotkaniu było 3-3. Każdy chyba ten mecz dobrze zapamiętał, bo to było wielkie spotkanie. I na takie dzisiaj oczywiście czekamy po raz kolejny, na takie emocje, na takie bramki. Ja wierzę, że jestem fanem FC Barcelony i wierzę w to, że dzisiaj Katalończycy po raz szósty zameldują się w wielkim finale Ligi Mistrzów, bo do tego czasu, to dzisiaj 5 razy byli w tym wielkim finale. Czy dzisiaj uda się awansować, zobaczymy. Inter z 16 meczów z rzędu u siebie nie przegrał. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. Mają 8 czystych kont w tej edycji Ligi Mistrzów. To jest znakomite osiągnięcie. I czy Barcelona będzie w stanie dzisiaj to zmienić, zobaczymy. Mają swoje problemy Katalończycy. Nie zagra wielu podstawowych piłkarzy, szczególnie obrońcy boczni. Jules Koundé nabawił się kontuzji w ostatnim spotkaniu. Oczywiście już od dłuższego czasu nie ma Balde. Natomiast Balde ostatnio zastąpiony Gerardem Martinem. Bardzo dobrze go zastąpił, był graczem meczu. W meczu ligowym, gdzie Barcelona grała z Valladolid. To był mecz ligowy z ostatnim Valladolid. Real Valladolid to jest drużyna należąca do Ronaldo, tego Brazylijczyka, który no nie jest lubiany przez swoich kibiców. W tym meczu wystosowali, zrobili takie, wydrukowali banknoty z jego podobizną i rzucali w stronę boiska, pokazując, że no, myśli tylko o pieniądzach, że teraz niby chce sprzedać klub, że wcale o nich nie myślał. Jak przejmował klub oczywiście zapowiadał, że oni będą grali w Lidze Mistrzów, że to będzie wielka drużyna i do tego nie doprowadził. Jest nielubiany i ten Real Valladolid gdzieś tam szura o dno La Ligi i Barcelona miała duży problem w tym meczu, bo Hansi Flick musiał tutaj wielu zawodników rezerwowych dać do gry, no i oni się nie spisali w pierwszej połowie. Barcelona przegrywała i Hansi Flick musiał dokonać zmian i wprowadzić i Lamine Yamala, który odpoczywał, i Rafinhę. Natomiast wszedł Pedri, który zaczął ten mecz. To było dla mnie o tyle dziwne, że Pedri też potrzebuje odpoczynku.
Natomiast, no mówię, tutaj te dwie kontuzje tutaj są kluczowe i bardzo niewygodne, ale Robert Lewandowski także jest kontuzjowany, natomiast poleciał z drużyną do Mediolanu i jest gotowy. Prawdopodobnie zagra w tym meczu. Myślę, że w drugiej połowie go zobaczymy. Myślę, że dzisiaj Robert Lewandowski będzie w stanie strzelić swojego 100. gola w barwach FC Barcelony. No i gdzieś tam śrubować ten rekord w Lidze Mistrzów. No wielkie spotkanie dla Katalończyków i myślę, że ja jestem tutaj dobrej myśli. Jestem spokojny. Dawno nie byłem tak spokojny, chociaż Barcelona na wyjazdach w Ligach Mistrzów, no w półfinałach, no nie spisuje się za dobrze. Dwa mecze wygrane na chyba 11 spotkań w tych właśnie półfinałach, w rewanżach, znaczy w meczach wyjazdowych. No teraz wierzę w tą Barcelonę, bo ona po prostu gra futbol nieprawdopodobny, ofensywny i traci sporo goli. Dużo popełnia błędów ostatnio nawet Wojtek Szczęsny. Tutaj na niego liczę, że coś wybroni, bo w pierwszym meczu z Interem no to 6 interwencji miał Sommer, natomiast Szczęsny 0 i nie pomógł tutaj w tej materii Katalończykom. No, mam nadzieję, że lepszy mecz. Myślę, że też będziemy skuteczni, tak jak byliśmy. No, jesteśmy najbardziej skuteczną drużyną w Europie. Dzisiaj sprawdzałem, FC Barcelona w lidze strzeliła 91 goli, natomiast w Lidze Mistrzów 40 już zdobytych bramek przez FC Barcelonę. To już mamy 131 goli, już nie podliczyłem tutaj pucharu i superpucharu, jest ponad 150 goli w tym sezonie. Nieprawdopodobna średnia, około 3 bramek na mecz. Popatrzmy choćby w Ekstraklasie najwyższa średnia to 2 gole na mecz i mają Lech Poznań, nikt więcej nie ma takiej średniej. Więc to jest naprawdę nieprawdopodobna średnia 3 goli na mecz. Barcelona gra jak za czasów Neymar, Messi, Suarez, to tridente tutaj mamy Lewandowski, Neymar i Rafinha i jestem dumny z tego ataku i z całej drużyny. Świetna pomoc. No mówię, mamy swoje problemy, dużo kontuzji. Mówię, Balde jest kluczowy, Koundé także, najlepszy przecież prawy obrońca świata, gol z Realem Madryt w dogrywce, jaki on jest ważnym zawodnikiem, jaką on miał formę, ale ile minut już zagrała Barcelona, ile minut zagrali ci gracze, za dużo minut, są przemęczeni, ale wszyscy są przemęczeni, cała Europa. I dlatego Inter też dał odpocząć swoim zawodnikom w meczu ligowym, w meczu z Veroną, wygranym 1-0 przez Inter, a tutaj oni zrobili swoje. Skład rezerwowy, ale tutaj walka do końca o mistrzostwo z Napoli jest pasjonująca albo nie pasjonująca, bo po prostu ostatnio Inter stracił całą przewagę i Napoli ich wyprzedziło, stracił Inter cały impet w końcówce sezonu. Pozdrowienia dla Piłka i Kosz, dziękuję Ci, Johnny Raska, ale witam Cię i pozdrawiam również. Właśnie dzisiaj wielki mecz o 21:00 Barcelony z Interem, mecz na wyjeździe, a za chwilę idę na boisko tutaj na Royal Canal, pograć w koszykówkę. Będą także z tego relacje. Zapraszam wszystkich chętnych. Mało ludzi dzisiaj na żywo, Johnny, bo nie wiem, co się dzieje ostatnio. Po 200-300 osób było, czasem nawet 500, a teraz 2-3 osoby, albo jedna, tylko ty.
I know. I can't really find any gym.
Nieważne, ten materiał trafi do sieci tak czy siak. No, wróćmy do Interu, który no, stracił wszystko pod koniec sezonu, całą przewagę i swój świetny bilans, bo przegrali na przykład też Puchar Włoch z Milanem 3-0, z tym słabym Milanem, który jest gdzieś tam w połowie tabeli Serie A.
I do go You do at the gym, like the rushing round in her bed here.
Natomiast przegrany finał i przegrane mistrzostwo z Napoli to może być niezły cios dla Interu Mediolan, dlatego oni tutaj zrobią wszystko, żeby zrobić niespodziankę mimo wszystko i pokonać FC Barcelonę.
You can come out here and
Dla mnie faworytem jest Barcelona, bo po prostu gra najlepszą piłkę, ale to na pewno nie będzie łatwy mecz.
you just let him live.
Tak jak mówię, 16 meczów z rzędu nie przegrał Inter u siebie. 8 czystych kont to jest najlepszy wynik od czasów Milanu i Juventusu. Oni zrobili po 9 czystych kont, więc jest to do zrobienia.
Here you're half it.
Ten clean sheet również dzisiaj to czyste konto, chociaż nie przeciwko chyba takiej FC Barcelonie. Lamine Yamal ostatnio jest zjawiskowy. Ludzie go oglądają, zaczęli go oglądać wszyscy piłkarze, bo to są już rozgrywki Ligi Mistrzów, to są półfinały na tym poziomie, no po prostu wszyscy piłkarze na świecie, wszyscy fani piłki nożnej oglądają te mecze i widzą, jak gra Lamine Yamal. On ostatnio jest najlepszym graczem Barcelony, już nie Pedri, już nie Cubarsi nawet, świetny obrońca, który gra naprawdę niesamowity sezon, patrząc na to, ile on ma lat. To jest też nieprawdopodobne. Hansi Flick stworzył potwora i stworzył drużynę, z której można być dumnym i drużynę, na którą można liczyć, która się nigdy nie poddaje, bo tutaj nie ma jakiegoś słabego mentalu. Drużyna przegrywa mecz z Atletico 2-0, potrafi wyciągnąć ten mecz. 8 remontad w tym sezonie już FC Barcelony. To jest naprawdę rzecz niepojęta, jak ten klub, jak ten zespół się zmienił za Hansiego Flicka, jaki on tutaj jak naprawdę wprowadził zmiany, jak ta drużyna gra, jak ta drużyna walczy, to jestem pełen podziwu i po prostu jestem dlatego spokojny. Dlatego jestem spokojny, bo cała historia, nigdy nie byłem tak spokojny, jak grała FC Barcelona, naprawdę. I zawsze Barca strzela dużo goli i dużo traciła i nie można było być pewnym, że wygra. Ja teraz też nie jestem, ale dla mnie już ta drużyna wygrała teraz. Wygrała dwa puchary, super puchar i puchar, wygrała wszystkie mecze prestiżowe z Realem Madryt, jeszcze jeden został bardzo istotny w lidze, w niedzielę, El Clasico. Ostatnia szansa Realu, żeby coś wygrać i żeby pokonać Barsę i będą mieli szansę, bo Barca będzie już miała prawdopodobnie Znaczy też Barcelona bardzo chce zdobyć mistrzostwo i tutaj jakby nie wygrała, to byłaby trochę nie, że kompromitacja, ale to byłoby skandaliczne, chociaż ta przewaga kilkukrotnie się zmieniała. W listopadzie rządziła Barca, w styczniu, lutym już Real Madryt i Atletico i teraz znowu Barcelona ma 4 punkty przewagi, ale patrząc na to, jak gra, a jak gra Real, to ta przewaga jest naprawdę nieduża i ciągle wszystko jest, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe, bo po prostu Real się trzyma ciągle tej Barsy i jest ten mecz bezpośredni, który może zaważyć jeszcze na kształcie tabeli, na tym, czy Barca będzie miała potrójną koronę, czy poczwórną, bo nie wiem, bo kto wie, może wygra Ligę Mistrzów, ale tutaj akurat typuję, że nawet jak Barca wejdzie do finału i pokona Inter, a w to wierzę i tak typuję, to myślę, że w finale z Paris Saint-Germain po prostu nawet grając lepiej przegra, bo ten niefart PSG też się skończy i oni na przykład grając gorzej, mając słabszy mecz, mogą mecze wygrywać, tak jak jeden mecz z Arsenalem, co nie grali nic, Arsenal nie mógł strzelić gola. Paris Saint-Germain jest świetne i bardzo obawiam się tego finału, jeśli do takiego dojdzie. No oczywiście jeszcze Paris Saint-Germain może przegrać z Arsenalem rewanż, jeszcze nie są w finale, ale no są faworytem. I oczywiście, że Arsenal może to zrobić, ja wierzę w to, że może to zrobić, bo obserwuję tą drużynę i brakuje oczywiście dziewiątki w Arsenalu, dlatego im będzie ciężko pokonać tak usposobiony w takiej formie, tak grający zespół z Paryża. Ale dzisiaj mamy wielki mecz, wielki klasyk, wielki mecz Ligi Mistrzów. Od 2011 roku Barca nie grała w finale i Barca by, nie, 2016 był przecież finał, dobrze, już nie będę tutaj sobie przypominał, bo teraz nie przypomnę, ale te 8 czystych kont w tej edycji i 16 meczów nieprzegranych z rzędu siebie Interu mówi samo za siebie, że to jest drużyna mocna i nie strzelała gola w kilku spotkaniach, aż doszło do meczu z Barceloną w Lidze Mistrzów tydzień temu i strzeliła 3. No mówię, w 30 sekundzie Marcus Thuram, syn Liliana Thurama, strzelił gola. Ja pamiętam jego ojca, jak strzelał 2 gole dla Francji w półfinale Mistrzostw Świata 98 roku. Byłem wtedy jeszcze w Paryżu, właśnie nieprawdopodobna historia, już tak dawno. A teraz jego syn strzela Barcelonie istotnego bardzo gola w Lidze Mistrzów i wyprowadza na prowadzenie Inter. Potem jest 2-0, ale Lamine Yamal bierze sprawy w swoje ręce. Strzela genialnego gola na poziomie najlepszych goli w historii, najlepszych goli w Lidze Mistrzów. No, jest genialny ten zawodnik, jego gra, jego dribbling, jego prowadzenie piłki, jego strzały. Jest po prostu ostatnio bardziej skuteczny, bo miał taki okres w tym sezonie, gdzie długo nie strzelał gola, mu wyliczali, ale to jest ciągle 17-letni piłkarz, a już wygrał wszystko, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. Teraz jest w stanie wygrać znowu Ligę Hiszpańską, Ligę Mistrzów, wygrał Puchar Króla. Wygrywa wszystko, jest nawet teraz faworytem do zdobycia Złotej Piłki, nie ma się co dziwić. Ja już to mówię tu i teraz, bo on już teraz właśnie się wysuwa na prowadzenie.
Rafinha, nie? Miał słaby mecz z Realem, wymuszał rzut karny, natomiast świetnie zagrał z Valladolid, świetnie zagrał z Interem Mediolan. Ten wrócił do formy, wrócił do gry. Liga Mistrzów to jego konik w tym sezonie, 11 zdobytych goli. W ogóle Rafinha zrównał się, właściwie dogonił Mohameda Salaha z Liverpoolu i ma bardzo podobne statystyki. Jeden gol mniej, ale 3 asysty więcej, 25 asyst. 21 czy 23 ma Salah, natomiast 33 gole ma Salah, a 32 chyba Rafinha. No naprawdę blisko jest Rafinha Salaha, kto by się spodziewał. Salah był długo faworytem do zdobycia złotej piłki, potem był nim Rafinha. Rafinha się nie zachowuje tak na to, żeby mógł dostać kiedyś tą złotą piłkę. Vinicius też swoim zachowaniem się wykluczał z tej nagrody. Podobnie z Rafinhą, myślę. Zresztą ta nagroda bardzo polityczna, bardzo jej nie lubię i czasem wspomnę, bo po prostu wiem, że ludzi interesuje ta złota piłka od czasów, kiedy Robert jej nie dostał. No, nie będziemy do tego wracać. Dzisiaj o 21:00 FC Barcelona na wyjeździe będzie grać z Interem Mediolan. Na Giuseppe Meazza San Siro w Mediolanie Inter zrobi wszystko, żeby wyeliminować wielką Barcelonę, wielką w tym sezonie za Hansiego Flicka, Barcelonę, która strzeliła prawie 160 goli, która ma średnią 3 goli na mecz i nigdy się nie poddaje. Zawsze, nawet gdy przegrywa, potrafi się podnieść, odrobić straty. To jest drużyna niesamowita. Dzisiaj z problemami, z dwoma kontuzjami, z trzema właściwie, no bo ciągle na tej liście jest Robert Lewandowski, ale on dzisiaj może zagrać. On dzisiaj w drugiej połowie się raczej pojawi na boisku. Ferran Torres myślę, że zacznie od pierwszej minuty. W ogóle jeśli chodzi o skład, to zaraz już wam go podaję, bo to dla niektórych jest istotne. Skład jest oczywisty. Wojtek Szczęsny w bramce. W obronie jest Cubarsi i będzie Inigo Martinez, ale będzie też, mówi się, że Inigo Martinez na lewej obronie, natomiast ja myślę, że ciężko powiedzieć, to jedną pozycję w obronie może się tutaj różnić, bo może grać Araujo, a może grać na przykład Inigo Martinez, Araujo, po prawej mamy Gerarda Martina, mamy Cubarsiego, no i taka linia defensywy powinna być. Potem mamy oczywiście Wojtka Szczęsnego, który wraca do bramki i Ter Stegen dostał szansę w meczu z Valladolid. Trochę śmiesznie wyglądała ta jego jedna interwencja, gdy wpadła piłka w sumie do siatki, śmiesznie wyskoczył, ale nie ma się co nabijać, nie ma co go piętnować. Wielki kiedyś gracz Barcelony 2 lata temu dał nam mistrzostwo, był znakomitym bramkarzem, najlepszym w lidze, miał najwięcej czystych kont. Był po prostu MVP tamtego sezonu, to nie można zapominać, a wielu fanów FC Barcelony już by zapomniało. A tu jacyś młodzi fani i ogólnie wiadomo, że liczy się to, co jest tu i teraz, ale ja nie zapominam i legendy trzeba No to jest legenda, albo to już jest historyczny zawodnik, no to jest już, może nie jest już w tej formie, oczywiście, że nie. Teraz nawet Wojtek jest lepszy i są lepsi bramkarze. Ja też jestem za tym, żeby już przestał bronić w FC Barcelonie, że już nie jest na poziom FC Barcelony. Tu się zgodzę, ale już w ostatnie lata były po prostu słabsze w jego wykonaniu, a 2 lata temu był tym MVP sezonu. Wtedy, kiedy też Robert Lewandowski przyszedł do Barcelony, mistrzostwo z Xavim, nieprawdopodobna historia, nikt w to nie wierzył. Taka byle jaka drużyna zdobyła mistrzostwo. No i Ter Stegen był wtedy bohaterem. Teraz Szczęsny będzie bronił. Oczywiście, jeśli chodzi o pomoc, to jest zabetonowana, jest Pedri, jest De Jong, obydwoje są w świetnej formie, jest Olmo. No i święty atak, to wiadomo. Nie tym razem, bo nie będzie Roberta, myślę, od pierwszej minuty, tylko będzie Ferran Torres, do tego Rafinha i Lamine Yamal. Myślę, że ten skład jest super i Inter będzie miał problem na flance, na bokach obrony, bo w nie najlepszej formie jest choćby Di Marco. Na pewno nie będzie im łatwo bronić te ataki, kontrataki może Barcelony. No nie wiem, kto tu będzie posiadał piłkę, zawsze Barcelona posiada piłkę, ale no, ciekawy jestem, czy mecz będzie otwarty, czy od początku gdzieś tam będą jakieś szachy. No na pewno znakomite spotkanie przed nami. Wielki mecz Ligi Mistrzów, rewanże półfinałów, jutro kolejny. Paris Saint-Germain, Arsenal, ale dzisiaj skupmy się na meczu Barcelony. To jest kanał Piłka i Kosz. Zasubskrybuj mój kanał, zalajkuj i komentuj. Będzie mi bardzo miło, jak dołączysz. Już będę powoli kończył, bo znowu mało ludzi. Może jak ruszę gdzieś w miasto, się pojawi większa liczba odbiorców, wtedy zrobię kolejny live. I może nawinę to samo, bo po prostu tu było za mało ludzi, tego jeszcze nie będę publikował. No nic, no. Tak jak mówię, jestem spokojny, jak nigdy nie byłem przed takimi wielkimi meczami Barcelony. Po prostu Barcelona już w tym roku dla mnie wygrała, bo po prostu się zmieniła, po prostu umie odpowiedzieć. Jestem dumny z tej gry, tych zawodników. Oczywiście, że popełniają błędy w obronie, nie są najlepsi, ale nie zgodzę się z ekspertami, że Inter jest faworytem albo że Barcelonie będzie bardzo ciężko. Uważam, że Barcelona przyjedzie i zrobi swoje i awansuje do wielkiego finału, bo po prostu jest w lepszej formie, ma lepszy zespół i oczywiście, że spryt Włochów. Jeszcze jedno, szef tutaj UEFA, teraz mi wyleciało nazwisko, ale doskonale znacie. Szef UEFA powiedział, że jest fanem Interu Mediolan, <laughs> więc na pewno nie będzie lekko, a sędzią tego spotkania chyba wiecie, kto jest.
Nie? Jest Marciniak, nasz Polak, który nie jest zbyt w dobrej formie, jeśli chodzi o Ekstraklasę, natomiast w rozgrywkach europejskich jest w znakomitej dyspozycji, dostał półfinał, więc pewnie w finale już nie będzie sędziował Szymon Marciniak, ale to jest też wielkie, wielkie wyróżnienie dla naszego kraju. Zobaczymy, jak poprowadzi ten mecz. Na warze widziałem Listkiewicz, więc no tutaj bardzo i Inter będzie miała Marciniaka, albo Marciniak sobie bardzo fajny mecz posędziuje i zobaczymy, czy zda ten egzamin. Zdaje egzamin zazwyczaj na najwyższym poziomie. Mówi się tak w kuluarach, mówi się tam gdzieś, że ogólnie mówi się w mediach, że on jest madridistą, Marciniak, ale to nie jest prawda, to po prostu przykleił ktoś mu taką łatkę, ktoś po prostu puścił famę, że on tam, no widzieli po prostu jakiś gadżet z logiem Realu Madryt, natomiast nie jest żadnym fanem Realu Madryt i myślę, że będzie tu sprawiedliwie sędziował. Ciągle o tych sędziach się mówi i ciągle kontrowersyjne te wybory, bo po prostu sędziowie popełniają sporo błędów i nie było chyba takiego sezonu, żeby aż tyle błędów popełnili arbitrzy właśnie jak w tym mijającym sezonie, bo ten sezon się kończy. Chcę Wam przypomnieć, półfinały Ligi Mistrzów, finały, potem mamy końcówki sezonów w krajach, w rozgrywkach ligowych, krajowych. To się wszystko kończy i będzie przerwa, nie ma żadnych mistrzostw, więc przerwa, będą wakacje, będzie można odpocząć, natomiast przed nami jeszcze końcówka na pewno bardzo emocjonująca tych wszystkich rozgrywek, szczególnie Ligi Mistrzów chyba ludzie najbardziej przeżywają po reprezentacji właśnie rozgrywki Ligi Mistrzów. Ja jestem fanem bardziej rozgrywek klubowych, natomiast dziś wielka szansa przed Barceloną i Interem. No mówię, 3-3, wielki mecz, jeden z najlepszych w historii Ligi Mistrzów, ten pierwszy mecz półfinałowy Barcelona Inter na Montjuic, w Barcelonie teraz na San Siro, Giuseppe Meazza w Mediolanie. Inter podejmie wielką Barcelonę, która idzie po triplet się mówi, ale tak naprawdę aż po 4 trofea w tym sezonie, bo do wygrania jeszcze Liga, do wygrania Liga Mistrzów, a już są dwa w gablocie wrzucone. No już będę kończył ten live, bo trzeba się pakować i zebrać na koszykówkę. Na Royal Canal Mainut będę grał w koszykówkę, w kosza. Zapraszam wszystkich, a to był kanał Piłka i Kosz. Za ten live dziękuję tym kilku osobom, które się pojawiły i tym, które obejrzą to z odtworzenia. Już live próbowałem robić wcześniej o tym wielkim meczu, który odbędzie się dziś o godzinie 21. Myślę, że każdy fan piłki nożnej, nie tylko Barcy i nie tylko Interu, usiądzie i będzie się delektował najlepszą piłką nożną, jaką można oglądać. Myślę, że ten mecz będzie dobry. Myślę, że to będzie sporo emocji, będzie sporo bramek. Zobaczymy, jak będzie, ale w to wierzę ja. Życzę Wam miłego wieczoru. Cześć.